Siły pewnie już coraz mniej, ale proszę potraktować ten wysiłek jako umartwienie zewnętrzne i wewnętrzne zarazem. Przechodzimy do trzeciego wykładu podczas tej rekolekcji, pod tej nauki, która będzie dotyczyła sedna sprawy, czyli umartwienia naszej woli. Wolnej woli, aby wola nasza była dobrą wolą. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Omówiliśmy sobie już umartwienie wyobraźni, pamięci, umysłu i teraz przechodzimy do królowej wszystkich władz, bowiem wola, za jej definicją, to pożądanie rozumowe przewyższające znacznie pożądanie zmysłowe. Jest władzą zwracającą się ku dobru poznanemu przez umysł. Jej przedmiotem jest dobro w całej rozciągłości, co pozwala jej się wznieść do miłości Boga, które jest dobrem najwyższym. Mamy bowiem pożądliwości zmysłowe w sobie, ale wola to pożądanie rozumowe, czyli wola za pomocą rozumu, który rozpoznaje dobro, jakkolwiek byśmy to dobro rozumieli, bo dla złodzieja dobrem będzie to, żeby go nie złapali, prawda? I zrobi wszystko, żeby, prawda, w jakiś sposób uniknąć kary. Ale to wola jest siłą, która pobudza wszystko w tym człowieku, ażeby poszedł za tym, co rozpoznał umysłem jako dobro. Jeśli pamięć dobrze działa, wyobraźnia dobrze działa, to rozum mu też dobrze działa. Wszystko to razem umartwione jest w stanie w tym gąszczu dziwactw, kłamstw, oszustw diabelskich i zabieganego świata rozpoznać dobro. I wola dzięki temu może to dobro wybrać i wtedy porusza i zmysły, i władzę wewnętrzne, i całego człowieka, i zwycięża nasze wszystkie słabości, bowiem jak mówi dobre stare przysłowie, jeśli wola musi, może wiele, jeśli wola chce, może wszystko, bowiem czasem jesteśmy do czegoś przymuszeni, wtedy niezbyt robimy to może dokładnie i chętnie, ale jeśli czegoś chcemy, pragniemy, to wtedy jesteśmy w stanie dla tego dobra, które uważamy za dobro, w tym momencie dla nas najwyższe, zrobić wszystko. A jeśli dla nas najwyższym dobrem jest Bóg, jeśli dla nas najwyższym dobrem jest życie wieczne, nagroda życia wiecznego, no to wtedy wola podąża bezbłędnie za tym, co do tego prowadzi. Co to jednak znaczy, iż wola jest dobrem, Co to znaczy, że przedmiotem woli jest dobro w całej rozciągłości? Otóż każdy zmysł ma jakiś swój cel, prawda? Wzrok jest po to, żebyśmy się widzieli, słuch po to, żebyśmy coś słyszeli. Umysł jest po to, abyśmy umieli rozpoznawać, rozróżniać dobro od zła, abyśmy w ogóle myśleli, abyśmy mieli pojęcia i tak dalej. Wszystko ma cel. Natomiast wola jest po to, ażeby kierować tym wszystkim. Celem woli jest kierowanie wszystkimi władzami zewnętrznymi i wewnętrznymi człowieka. Zatem wola to jest, jak jeszcze raz powtarzam, królowa władz. Można bowiem być wybitnym specjalistą w jakiejkolwiek dziedzinie, ale mieć złą wolę. Można mieć niewielką wiedzę, co już rozważaliśmy przy okazji umysłu, ale być złym człowiekiem. I na odwrót. Można mieć dobrą wolę, nie mając wielkiej wiedzy. Można być zwykłym i prostym człowiekiem, ale mieć dobrą wolę, czyli iść za tym, co obiektywnie jest dobre, co rozum jest w stanie rozpoznać i przyjąć, a nie za tym, co nam się wydaje, że jest dobre, ze względu na naszą próżność, nasze słabości, nasze lenistwo i tak dalej. Wola jednak, jak wiemy, jest osłabiona przez grzech. Osłabiona wola przez grzech sprawia, że nie zawsze wola porusza się w tym kierunku, w którym powinna, bowiem i umysł nie zawsze tak działa, i władze nasze pozostałe, i pożądliwości w nas dużo, i brak umartwień, i ta wola po prostu nie idzie za tym, co dobre. Czasem nawet umysł wie, co jest dobre, prawda? Ale pożądliwości zmysłowe są silniejsze. No i wola wybiera pożądliwości zmysłowe, idzie za nimi, pomimo tego, że umysł rozpoznał dobro, które sprzeciwia się tym pożądliwościom, ale my wtedy mówimy, nie wytrzymam, nie mam siły, muszę tak zrobić, nie mam wyboru, już jestem tak zmęczony tym życiem, że nie dam rady. O, to jest właśnie słaba wola, która nie potrafi pójść za rozpoznanym dobrem. To jest wola nieuporządkowana, która opiera się na tym, że człowiek jest egoistą, myśli tylko o sobie i ma miłość własną, nieuporządkowaną, bo kochać siebie należy, ale w sposób uporządkowany we właściwej hierarchii, gdzie Bóg zawsze pozostaje na pierwszym miejscu. Te wady woli, i pierwsza wada to oczywiście egoizm, i ten egoizm możemy podzielić na dwie podstawowe, skrajne od siebie zjawiska. Pierwszym jest utylitaryzm duchowy. Słowo utylitaryzm, czyli użyteczny w jakikolwiek sposób, to na czym to polega? Otóż polega to na tym, iż człowiek idzie za, jego wola idzie za tym, co człowiekowi jest potrzebne oczywiście dla niego samego, co łechta jego pychę, co zaspokaja jego potrzeby.
I ten utylitaryzm duchowy, bo my tu mówimy o życiu wewnętrznym, polega na tym, iż z życia religijnego, z życia modlitewnego my robimy dobry interes. To nam się po prostu opłaca i to, że nam się to opłaca, jest naszym celem. No bo ogólnie lepiej pójść do nieba niż do piekła, lepiej być dobrym człowiekiem niż być złym człowiekiem i można to <coughs> doprowadzić to do skrajności. Iż my będziemy patrzeć na Pana Boga tylko interesownie. Panie Boże, daj mi, Panie Boże, i cały czas jedno i to samo. Pan Bóg po prostu jest, dobrze się zachowuje, cnotliwie żyje, pacierzy odmawiam, do kościoła chodzę, przykazania zachowuję, no i czekam, żeby mnie teraz Pan Bóg się pięknie tutaj odwdzięczył, czyli podchodzę do kwestii duchowej utylitarnie, interesownie. Ja jestem oczywiście tutaj w centrum, ale jest przeciwwaga tego i to rzadko występuje, niemniej jest to bardzo poważna herezja, czyli kwietyzm. Ten kwietyzm to jest chora bezinteresowność, to jest przeciwwaga utylitaryzmu duchowego. Ta chora interesowność każe nam porzucić nawet nadzieję życia wiecznego. Każe nam porzucić nawet pragnienie samego Boga. Odpowiedzialnym za tą herezję był Molinaos, prawda, który wypowiedział taką główną tezę tych kwietystów. Obrzydzenie do rzeczy Bożych jest dobre, oczyszcza ono i uwalnia duszę od miłości własnej. Tak jakby zupełnie zapomniał o tym, że kochaj bliźniego jak siebie samego. Tak jakby zupełnie ów człowiek nigdy nie czytał słów świętego Pawła, iż mamy być duchem płomienni i radować się z nadziei życia wiecznego, bo to ten motor, to paliwo, które zachęca nas ku dobremu. Ale jeśli my tylko dla życia wiecznego, a nie dla Pana Boga, jeśli tylko życie wieczne uczynimy z własnego interesu przedmiotem naszych dążeń, no to popadniemy w utylitaryzm duchowy. A jeśli natomiast my powiemy, ja niczego nie pragnę, nawet samego Boga, to wtedy popadniemy w kwietyzm. Oczywiście herezja ta została potępiona. To wszystko jednak bierze się z już wspomnianego przy kwestiach umysłu lenistwa duchowego, czyli accedii. Słowo accedia, lenistwo duchowe, pochodzi od słowa ceditor, czyli znosić coś niecierpliwie, smucić się z własnej winy przez brak wysiłku w dobrym. Samo słowo lenistwo to oczywiście próżnowanie, niedbalstwo i małoduszność, bo można coś robić, ale robić to leniwie, czyli niedobrze, tak żeby się pracować, ale żeby się nie napracować, prawda? Jak to często widzimy w polskim obrazku, prawda, kiedy jeden kopie, a trzech stoi i patrzy, a wszyscy biorą tę samą pensję, ale no i jeszcze się mądrzą, jak to trzeba tę łopatę w ziemię wbijać, żeby ładnie weszła. Sami specjaliści. <clears throat> No i to jest oczywiście, więc można też w taki sposób być leniwym, można być małodusznym, czyli uciekać od wszystkich takich obowiązków. Ktoś mnie o coś prosi, no ale ja nie mam czasu i tak dalej, zawsze mieć wymówkę, to też jest lenistwo. No i próżnowanie, prawda?
Tracenie czasu, marnowanie czasu i w ogóle. I teraz trzeba powiedzieć, iż lenistwo duchowe objawia się jako smutek. Lenistwo duchowe doprowadza nas do udręki, ale nie jest to smutek rozumiany jako żal za nasze grzechy. Jest to smutek, który jest spowodowany tym, no, że właściwie my nie wkładamy wysiłku w nic, a jeśli człowiek nie włoży w nic wysiłku, to też nie ma się czym cieszyć, bo nie postępuje dalej. Człowiek gnuśnieje i ma coraz więcej trudności. Lenistwo to bardzo głupi grzech, ponieważ on sprawia, że człowiek jest coraz bardziej zmęczony. Im więcej próżnujemy, tym bardziej jesteśmy zmęczeni. To pracowitość sprawia, że człowiek ma siłę do życia, że człowiek ma nadzieję, ochotę do życia. Natomiast lenistwo odbiera nam wszelką ochotę, tracimy nadzieję, stajemy się ludźmi zupełnie oderwanymi także od rzeczywistości. I lenistwo duchowe wynika przede wszystkim właśnie z tego, iż wola nasza nie dąży do właściwych celów i nie dąży z wysiłkiem i poddaje się tej słabości, aby iść za tym, co w niej silniejsze. A jak mamy w sobie nieuporządkowaną miłość własną, gdzie nasze emocje są silniejsze od władz rozumu, gdzie nasze pożądliwości zmysłowe są silniejsze od oceny rzeczywistości tego, co słyszymy na kazaniu, a wola jest słaba, my nie pracujemy nad nią, no to zawsze pójdziemy tam, gdzie nie trzeba. I teraz, drodzy wierni, musimy powiedzieć sobie, iż tutaj występuje także takie zjawisko dla nowonawróconych szczególnie. To jest ważne, iż zawsze to lenistwo duchowe jest zagrożeniem dla nawróconych, którzy przeżyli pierwszą gorliwość. Przeżyli zachwyt, prawda? Przyszli, tradycja, msza, modlą się. I nagle czas mija, wszystko stygnie. No i co dalej? Już nie odczuwam owych pociech, już nie ma tego euforii, już wszystkie książki z bractwa przeczytałem i właściwie nie mam już żadnego paliwa. I wtedy człowiek może rzeczywiście popaść w taką acedię, w lenistwo duchowe, w coś, co go zupełnie, acedię, która go zupełnie doprowadzi do odwrócenia się od tych wszystkich ideałów, za którymi poszedł. No i taka osoba wtedy odczuwa wielką oschłość. I wynika to z tego, iż jej dążenia na początku były bardzo prymitywne, właśnie utylitarne, służyły jej, karmiły jej nasze potrzeby, <clears throat> prawda? I kiedy Pan Bóg nam to zabiera, bo On chce nas przenieść na wyższy poziom, no to wtedy jest problem. Wtedy my nie chcemy wysiłku. My chcemy, żeby było zawsze tak wspaniale, zawsze tak miło, zawsze tak pobożnie, żeby zawsze było tak tutaj, prawda, miłe towarzystwo, msza, pewne, prawda, życie ekskluzywne. No, my tutaj w końcu poznaliśmy prawdę, jesteśmy zadowoleni z tego powodu. Tak się nie da bez przerwy. Jednak Pan Bóg musi wypalić w nas nasz egoizm i uporządkować to, co nieuporządkowane.
Czymże jest lenistwo duchowe w takiej najgorszej fazie? Oczywiście jest to skrajna pycha, w której człowiek już ostatecznie uważa, że to Pan Bóg się ma dostosować do mnie, nie ja do Pana Boga. Ponieważ człowiek leniwy duchowo nie znajduje żadnej słodyczy w sprawach duchowych, a nie chce mu się trwać na modlitwie, na postach, na umartwieniach, nie chce mu się umartwiać wyobraźni, pamięci, nie chce mu się, nie znajduje w tym słodyczy, więc za tym nie idzie. No i nie przyjmuje swojego krzyża, nie naśladuje Chrystusa. Zupełnie jest jakby ślepy na to, co mówi nasz Pan. No to oczywiście taki człowiek zaczyna służyć sobie i dochodzi do różnych upadków, najpierw lekkich, później ciężkich i diabeł zwycięża. Więc tego lenistwa duchowego, który najbardziej dotyka właśnie tą dziedzinę wewnętrzną, pamięć i wolę, należy nam się strzec, bowiem jakie są skutki lenistwa duchowego, jak ono się przejawia? Tutaj weźmiemy sobie do pomocy świętego Grzegorza, który mówi, że kto jest leniwy duchowo, jest osobą złośliwą, ma łatwość do urażania się, czyli żywi w sobie urazę do bliźnich, jest osobą małoduszną, raczej lepiej, żeby mnie nie prosili o jakieś rzeczy, które ja niekoniecznie chciałbym spełniać. Jest osobą również małoduszną w sprawach przykazań. To, co trzeba i ani trochę więcej, prawda? Miłość wyliczona co do grama, żeby nie przesadzić, żeby się nie przemęczyć. Jest osobą bardzo duchowo roztargnioną i jest osobą, która właśnie w tej władzy umysłowej szuka rzeczy niewłaściwych, biegnie za rzeczami, które łechtają na chwilę. Nawet jeśli chodzi o kwestie duchowe, prawda? To szczególnie widzimy u osób, które związane są z różnymi charyzmatycznymi ruchami, gdzie one pozostając na tym pierwszym etapie, w ogóle nie wchodząc w etap drugi, nie chcąc przeżywać żadnej oschłości w swoim życiu, będą jeździć od jednego charyzmatyka do drugiego, żeby cały czas karmić się tą pseudosłodyczą, żeby, prawda, żyć tymi emocjami, żeby życie duchowe nie było dla nich kosztowne, tylko przyjemne, żeby życie duchowe nie było krzyżem, tylko samą rozkoszą rozumianą oczywiście po ziemsku. Natomiast święty Jan od Krzyża, gdy omawia lenistwo duchowe, mówi, że jego skutkiem jest tchórzostwo duchowe. Taki człowiek boi się wyznawać wiary, ale taki człowiek boi się także ryzykować. Taki człowiek po prostu boi się podjąć postu, bo wie, że to go będzie bolało. I już ten strach, już to tchórzostwo sprawia, że on w ogóle dalej nie pójdzie. Ten strach po prostu jest paraliżujący dla jakichkolwiek natchnień, które Pan Bóg ci daje poprzez inne osoby, poprzez kazania, poprzez nauczanie, poprzez książki, które czytasz. No i trzeba jeszcze dodać, iż przejawem lenistwa duchowego jest narzekanie. To jest zawsze kalk, papierek lakmusowy, prawda? Ile razy w ciągu dnia narzekasz? Od rana do wieczora. Jakbyś zliczył, to się przeraził.
No właśnie, lubimy narzekać. Mówią, że Polacy szczególnie lubią narzekać, ale to tak naprawdę jest kwestia lenistwa duchowego przede wszystkim. Narzekamy na wszystko, na wszystkich, mamy taką tendencję. A trzeba by za Sokratesem zapytać się, czy to, co ja w ogóle wypowiadam, narzekając, jest pożyteczne. Bo my często krytykę, którą uważamy za właściwą, mylimy z narzekaniem, prawda? My coś krytykujemy, wielce się wymądrzamy, ale tak naprawdę w tym słychać to narzekanie, jest to pokłosie duchowego lenistwa. I Sokrates w tej słynnej historii, myślę, że dość znanej, prawda, przychodzi do Sokratesa uczeń, mówi mu, że chce mu coś powiedzieć o drugim uczniu, a Sokrates mówi stop, stop, najpierw przepuść swoje słowa przez sita, trzy sita. Prawda? Sito konieczności, prawdy i dobra. Czy to, co mówisz, jest prawdziwe? Czy jesteś pewny, że to jest prawdziwe? Czy to, co mówisz, jest dobre? Czy to przyniesie dobro i czy to dobro jest konieczne w tym momencie? Uczeń zamilknął i odszedł, bo nie miał już nic do powiedzenia Sokratesowi. I tak samo jest z naszymi słowami, nie tylko w kontekście obmawiania kogoś, ale w każdym kontekście. Czy ja narzekając, prawda, mieląc tym swoim językiem bez potrzeby, opowiadając różne rzeczy, wciąż się użalając, po pierwsze, czy to, co ja mówię, to jest obiektywną prawdą, czy tylko pogwałceniem mojej miłości własnej? Po drugie, czy to, co ja mówię, przyniesie jakiekolwiek dobro? Czy mi ulży od tego narzekania? Tak naprawdę, bo tak na chwilę to ulży, jak sobie człowiek ponarzeka, prawda? I czy to jest konieczne? Jeśli miałoby to nawet przynieść dobro, zauważyć coś, to w tym momencie to jest naprawdę dla ciebie konieczne. No jeśli przez te trzy sita przepuścimy nasze narzekanie, to szybko się okaże, że już nie mamy nic do powiedzenia, a wtedy będziemy więcej milczeć niż mówić, a to ostatecznie doprowadzi nas szybko do bardzo pięknego wzrostu duchowego. A zatem oczyszczenie woli i walka z lenistwem duchowym, prawda? To jest jakby dla nas najważniejsze, no bo musimy z tym wygrać. Nie możemy pozostawić tych naszych w różnym stopniu, prawda, zasiedziałych nawyków złych w naszym wnętrzu bez jakiejkolwiek walki. Owa walka jest właśnie szlifowaniem i umartwianiem woli. Co to w ogóle znaczyć? Znaczy uczynić swoją wolę ostatecznie zawsze uległą woli Bożej. O co tu chodzi? Po pierwsze, każdy z nas ma inną historię. Każdy z nas ma inne grzechy. Każdy z nas inaczej przeżywa tę kwestię wiary.
I nasza dusza, każda dusza każdego z nas wygląda inaczej, prawda? Ale i w każdej duszy są różne zranienia. Im większym człowiek był grzesznikiem i się nawrócił, tym więcej ma tych ran, które musi wyleczyć w sobie. Spowiedź odpuściła grzechy, czyli rany nie zagrażają życiu, ale rany są. Potrzebują rekonwalescencji. Im większy był grzesznik, tym dusza jest słabsza. Pan Bóg dlatego daje więcej łaski, by ta dusza mogła się leczyć. Daje więcej dobrych natchnień, aby ta dusza mogła dobrze pokutować, ten człowiek dobrze pokutować, prawda? I musimy sobie uświadomić, że jeżeli w naszym życiu były wielkie grzechy ciężkie, jeżeli był jakiś czas trudny, czas grzechu, czas odejścia od Boga, to nie łudźmy się, że my od razu będziemy jak aniołowie w niebie. I że bez pokuty i bez poważnych wyrzeczeń my wszystko załatwimy po prostu pobożnymi chęciami. Nic z tych rzeczy. Wolna wola, dar Boży. Dzięki temu możemy kochać i pójść do nieba, być na wieki szczęśliwy w taki sposób, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Ale wolna wola to też konsekwencje, bo musi być jednak wolną wolą, a więc ponosimy konsekwencje, tak? I jeżeli my te konsekwencje ponosimy, to musimy je ponieść, nie uciekniemy od nich, to jest oszustwo. A więc musimy mieć świadomość, że im większe były nasze grzechy, a pokuty jeszcze żeśmy nie podjęli, tym dusza jest słabsza i tym słabiej będzie poddawać się pod wolę Bożą, tym słabiej będzie iść cały człowiek za tym, do czego Pan Bóg go wzywa. Ale zawsze ostatecznie trzeba sobie powiedzieć, iż my, pokutując i zewnętrznie, przyjmując różne umartwienia i wewnętrznie, to nie my sprawiamy, że nasza wola staje się posłuszna woli Bożej. Tylko jest to łaska Boża, która dzięki pokucie nas przemienia. Pokuta to otworzone drzwi dla Pana Boga. Jeśli nie otworzysz tych drzwi, a będziesz tylko miał i miała dobre chęci, to Pan Bóg stoi przed tobą z tą łaską, no ale jak ma wejść? Nie zgwałci twojej wolnej woli, bo ci ją dał. Co raz Pan Bóg dał, nie odbiera. Jego decyzje są wieczne. Więc stoi i czeka, a może już przeszedł, może te łaski, które już były dla ciebie przygotowane, odeszły, może już wiele straciłeś, bo ty cały czas stoisz i czekasz. I mówisz, że nie dasz rady, i mówisz, że nie masz ochoty, i masz 1000 innych spraw na głowie, i dalej duch pokuty jest tak słaby i marny, że nie ma gdzie ta łaska się do nas dostać. A ostatecznie tylko ona przemieni naszą wolę, uczyni naszą wolę poddaną woli Bożej. Sami z siebie.
Tego nie uczynimy, nawet gdybyśmy bardzo chcieli pokutować, ale mieli złą intencję, na przykład pokutowaliby się pokazać przed innymi, albo pokutowali dla samych siebie, aby po swoją, prawda, tutaj dumę podłechtać troszeczkę, to nawet ta zła intencja sprawia, że to może tam się troszeczkę tych drzwi uchyli. Nie, nie. Trzeba pokutować za swoje grzechy, za grzechy świata, mając świadomość swojej marności i tego, że bez łaski Bożej to my nawet kroku nie jesteśmy w stanie postąpić w życiu duchowym. I teraz cztery szczególne cnoty, które są nam ku temu potrzebne, nad którymi powinniśmy pracować, aby oprócz podjęcia pokuty, bo zawsze pokuta to pierwsza rzecz, prawda, która pomaga nam przyjąć łaskę Bożą, ale na tym nie możemy skończyć, bo my nie jesteśmy ludźmi, którzy by byli, prawda, tylko mieli się utrapić w pokucie i nie żyć łaską i radością, jak to mówi święty Paweł, w nadziei. My mamy żyć radością w nadziei i pokuta ma nam tylko pomóc, aby nasz duch był płomienny, czyli aby rozwijały się w nas cnoty. I te cztery cnoty, które sprawiają, że nasza wola będzie silna i dobra, czyli poddana woli Bożej, to po pierwsze sprawiedliwość. Czyli zawsze oddać to, co się komu należy. Taka jest ogólna definicja sprawiedliwości. To jest pytanie do mnie, czy ja nie powinienem podjąć pracy nad cnotą sprawiedliwości, czy ja swojej żonie oddaję to, co jej się należy, swojemu mężowi to, co mu się należy, swoim dzieciom, swoim bliskim, swoim rodzicom, swoim pracodawcom, swoim znajomym, przyjaciołom, kapłanom, wspólnocie. Czy ja oddaję to, co im się należy? Czy czasem nie jestem zbytnio zadufany w sobie, zatroskany w sobie i tylko myślę o sobie? Czy nie powinienem tutaj nad cnotą sprawiedliwości popracować, aby poćwiczyć moją wolę, aby się zmusić, zrezygnować z siebie, aby rozpoznać dobro i za nim rzeczywiście pójść? Dalej cnota religijności. Czy ja rzeczywiście wobec Pana Boga jestem uczciwy? Czy ja, dzisiaj słyszeliśmy w Ewangelii, Ewangelia z niedzieli, Pan Jezus pyta się, po coście tu przyszli? No coście przyszli zobaczyć? Człowieka w bisior odzianego? W piękną purpurę? Takich to szukajcie w królewskich pałacach, gdzie próżność i przepych. Po coście tu przyszli? I stawia przed nami Pan Jezus przykład Jana Chrzciciela. Tego, który przygotowuje drogi dla Boga, prostuje ścieżki. I dzisiaj żeśmy też się modlili przez kapłana. Kapłan dzisiaj powiedział w oracji, w kolekcie bardzo ważne słowa. Modlił się, ażebyśmy to my przygotowali drogę na przyjście Pana. Abyśmy to my byli tymi, jak Jan Chrzciciel, przygotowującymi drogę na przyjście Pana. Po coście tu przyszli? Czy rzeczywiście przygotować drogę na przyjście Pana?
Kolejna cnota to cnota oczywiście pokuty, o której żeśmy już mówili, do której nie będę wracać. I czwarta cnota to cnota posłuszeństwa, która uczy nas bardzo, bardzo pokory. I to posłuszeństwo zawsze się objawia i możemy się ćwiczyć we wszystkich stosunkach, jakie mamy, kiedy jesteśmy jakkolwiek podwładni. W stosunkach naszych rodzinnych, mąż, żona, dzieci, zachodzą między nami relacje, które domagają się posłuszeństwa. Czy jesteśmy ulegli wobec tego, co nie jest oczywiście grzechem i sprzeciwem wobec wiary, bo wtedy mamy być, nie wolno nam wykonywać takich nakazów. Czy jesteśmy posłuszni spowiednikowi? To bardzo dobrze widać, prawda, co my robimy z tymi słowami, które usłyszeliśmy na spowiedzi. Czy my rzeczywiście bierzemy je sobie do serca, czy dobrze wypełniamy naszą pokutę, która jest wolą Boga, czy raczej my mamy lepszy pomysł na to, jak tu się, prawda, pomodlić i tą pokutę zbywamy, gdzieś tam wsadzamy między nasze modlitwy, ale czy my się do niej przykładamy? W tych drobnych rzeczach widać nasze posłuszeństwo. Oczywiście możemy także powiedzieć, czy jesteśmy posłuszni w naszych obowiązkach, w pracy należycie. Jeżeli coś do nas należy i wiemy, że coś do nas należy, to czy wypełniamy to uczciwie? Czy mamy w sobie tego ducha posłuszeństwa? Te cztery cnoty są bardzo ważne, ażebyśmy mogli wszyscy wzrastać w dobrej woli. I na koniec dzisiejszej nauki, ponieważ dzisiaj żeśmy dużo sobie już powiedzieli, chcę zostawić Was z jednym najważniejszym zdaniem po tym omówieniu tych wszystkich władz. A to zdanie znowu jest od świętego Pawła wzięte. To zdanie brzmi: wystarczy Ci mojej łaski. Uwierz w to, człowieku, że wszystko, cośmy sobie tu powiedzieli, choć może dla ciebie jest bardzo trudne, bo nagle odkryłeś, że wiele jeszcze do zrobienia. Uwierz w słowa świętego Pawła, że wystarczy ci mojej łaski. Bóg nie jest tyranem, Bóg nie jest złym ojcem, Bóg nie czeka na twój upadek. Nasz Pan, niepojęty Bóg w trzech osobach, Bóg Ojciec, Jezus Chrystus dla nas umęczony i ukrzyżowany i Duch Święty, którego otrzymaliśmy po tym wielkim dziele Jezusa Chrystusa, który jest i pragnie w nas działać. Oni wszyscy pragną nas mieć dla siebie i dać nam to, czego naprawdę potrzebujemy. A zatem współpraca z tą łaską jest piękną drogą. Ostatecznie pokuta daje pokój. Pokój na ziemi ludziom dobrej woli.
Ćwiczenie i umartwianie wewnętrzne, chociaż jest wysiłkiem, ale ostatecznie sprawia, że człowiek ma bardzo dużo siły do życia. Wystarczy ci mojej łaski. Nie bój się podjąć tego ryzyka. Przestań tylko trochę myśleć o sobie, trochę mniej o sobie, a wtedy ta łaska będzie mogła w tobie działać bez wielkich przeszkód. Drodzy wierni, jutro przed nami niedziela i w tę niedzielę powiemy sobie już na podsumowanie o tej zasadzie, która jest zasadą najważniejszą w kształtowaniu woli. Będziemy mówić o bardzo praktycznych rzeczach dotyczących bezpośrednio naszego życia duchowego, życia religijnego, życia katolika. Dlatego wszystkich zachęcam, abyśmy jutro, nie będzie to jakaś długa nauka, ale mam nadzieję, że będzie dla nas wystarczająco pożyteczna, abyśmy wiedzieli, jak ostatecznie zwieńczyć tą pracę nad sobą i postaramy się to wszystko zebrać ze sobą razem, byśmy nie utracili tego, co najważniejsze i dotknęli sedna. Życzę Wam dzisiaj spokojnego wieczoru i nocy i zachęcam, by w rachunku sumienia zastanowić się przede wszystkim nad czterema cnotami. Cnotą sprawiedliwości, religijności, mojej pokuty i mojego posłuszeństwa, a wtedy bardzo ładnie nam wyjdzie, bardzo precyzyjnie i obiektywnie zobaczymy, jak funkcjonuje nasza wola, czy jest silna, słaba i co trzeba w niej poprawić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony.